Co ja miałem zrobić? Obejrzeć filmik typu lootbox. Spartiatix!
Więcej dzieje się wokół następcy Halo czy Destiny. Od Bungie wyciekają nowe materiały, pojawiają się nowe informacje oraz w końcu dostaniemy materiały, o których rzeczywiście będzie można porozmawiać.
Dobra, w nocy byłeś.
Film Minecraft po prostu miażdży w kinach
O Minecraft. Kurde, w dupę, jakie popieprzone pieniądze zarabia. Ty Minecraft zarobił w 2 dni tyle, co ten brudas ze skrzydłami, co ukradł tarczę kapitanowi Ameryce. Nie powiem, o kogo chodzi, bo to jest naprawdę na granicy. Ale wiecie, jak kto wie, to wie. Nieźle Minecraft se radzi. Muszę pójść na niego, obejrzę go dla widza, a potem zjem McDonald's zestaw. <laughs>
i mimo różnych recenzji okazuje się być wielkim hitem.
Dla widza.
Do tego awantura o nagość w Far Cry'u, konkretniej o piersi po 10 latach od wydania gry. I na koniec społeczność fanów PoE 2 oburzona aktualnym stanem gry.
Co?
Nim jednak zaczniemy, no to zapraszam na Instagrama, gdzie postujemy z wyprzedzeniem, czy chociażby możecie sobie sprawdzić najbardziej wyczekiwane gry na dany miesiąc oraz do subskrypcji kanału.
Machoj, no, prawda. Ale ja się cieszę, że git, bo podobno ten Minecraft spoko, taki film dla dzieci, ale tego. Ale można się na nim dobrze bawić, no on po to był zrobiony. Nie po to, żeby jakieś poważne przemyślenia, ale na przykład w Marvelu już zapomnieli, że robią te filmy, żeby ktoś się dobrze bawił, tylko robią te filmy, żeby powiedzieć ci... <laughs> Nie no, muszę uważać, co ja mówię. Ale obejrzyj sobie tego Falcona godzinkę, bo ja tyle obejrzałem i to wyłączyłem. Szmaciarstwo pieprzone. Wypieprzyłem to z bomby, nie? Takie gówno pieprzone drętwe o niczym. Znaczy o czymś konkretnym. I to jest problem, że to takie w dupę nudne gówno <laughs> jest. Pieprzyć ten film. Ja już wolę Minecrafta, głupi film o tego, dla zabawy zrobiony, ale przynajmniej jest zabawny. No. Siema Rejent, witam wszystkich. Jedyne co zepsuli w Minecrafcie to dubbing polski. Ja to nie widziałem nawet jakich... Nie, widziałem coś na TikToku, że krzyczy krzesiwo. <laughs> Ale nie wiem, czy to jest fanowski dubbing. Jeżeli to prawdziwy, to dziwnie to brzmi.
Ostatnie zmiany, jakie zachodzą w Ubisoftie przez podpisany deal z Tencentem, na mocy którego stworzono spółkę zależną, w której to ta chińska firma ma 25% udziałów, powodują różne kwiatki, no i zdarzyła się dosyć komiczna i bardzo nietypowa sytuacja, mianowicie Far Cry 4 po 10 latach od premiery został ocenzurowany przez Ubisoft.
No oho. Tak, Jerry, no.
Gracze oburzyli się, kiedy zauważyli, że w wersji na Steamie, że na arenie w Shanad niektóre postacie, które kiedyś tam były topless, czyli po prostu no, nagie, już takie nie są, co szybko spowodowało pewne
Queen to co? Cześć, co? Ale ciekawe, czy w Odysei tam są rzeźby ze starożytności, które mają odkryte różne części ciała.
Ciekawe, czy to jakoś zakryją Chińczycy teraz. <laughs>
wzburzenie i zaczęto się zastanawiać, czy ta współpraca z Tencentem właśnie nie wpłynęła na taką decyzję i cenzurę.
Typu liścia dadzą i tak dalej.
No i Ubisoft, widząc oburzenie graczy, że nie widzą cyców, wystosowali ogłoszenie i powiedzieli wprost, że była to pomyłka. No, pomylili się, moi drodzy. Usunęli cyce nie dla tej wersji co trzeba.
Test limitów tak zwany.
Mianowicie, jak się okazuje, ta zawartość była przeznaczona wyłącznie dla japońskiej, a przypadkowo tak się zdarzyło, że coś im się naklikało, no i trafiła po prostu do wszystkich na całym świecie. Podano, że nie było żadnych intencji do cenzurowania gry, no a sam błąd został już naprawiony. Oczywiście w japońskiej wersji
Chińczycy powiedzieli, że nie było intencji do cenzury. <laughs> Ufasz im? Ja tak. Ja im ufam na przykład. Ja im w 100% wierzę na słowo.
sytuacja z cenzurą jest dalej aktualna, no przez wzgląd po prostu na to, jak tam wygląda wydawanie gier i regulacje, które panują w tamtym regionie. Film Minecraft przed pojawieniem się oficjalnie w kinach wzbudzał niemałe poruszenie, przede wszystkim dlatego, że wiele osób mówiło wprost, że po prostu to nie wyjdzie.
Nie, nie. O. Czarnobyl Minecraft.
No jednak rzeczywistość jest zgoła odmienna, jeżeli sobie zerkniemy chociażby na zgniłe pomidorki, no
Siema, Dymek. O kurde, 87 od ludzi, ładnie. Ale i tak od tych brudasów 50 prawie. Sporo.
to oczywiście według krytyków tylko 47% z nich poleca ten film, natomiast już sami widzowie powiedzieli nieco inaczej, no i 87% użytkowników nam ten film po prostu rekomenduje. Na samym TikToku jest teraz fala materiałów, wszędzie się praktycznie o tym mówi, no i statystyki pokazują, że rzeczywiście jest to wielki hit, czy to w Polsce, czy na świecie.
To prawda, Serl. Dziwne to jest. Witam, Amstał.
Zacznijmy sobie właściwie od tego, jak film sobie
Ej, widziałem w ogóle, że w Minecrafcie jest dużo rzeczy, jakby to powiedzieć, niekomputerowych, tylko normalnie są takie jakby makiety postawione i na nich kręcą na planie. To jest ciekawe w sumie, że wracają do takich rzeczy. Nie wiem w sumie czemu. Czy to było tańsze, czy uznali, że zrobią tak, żeby fuszerki nie odpieprzyć jak co drugie studio w dzisiejszych czasach, co robi efekty komputerowe. <laughs> Ale nieźle.
Zacznijmy sobie właściwie od tego, jak film sobie radzi na świecie.
Jeszcze nie, Jerry, jeszcze nie.
Produkcja Warner Bros. W pierwszy weekend wyświetlania w kinach zarobiła 301 milionów dolarów na całym świecie, z czego 157 milionów wykręcił w samych Stanach Zjednoczonych.
Jak cię nie będzie, Miku, 3 miesiące? To gdzie ty jedziesz, że nie ma net?
W sam dzień premiery Minecraft zarobił 58 milionów dolarów.
Kurwa. A i co na to twórca Minecraft? Obejrzał chociaż to? Ten notch? Siema, Pluki, witam.
I moi drodzy, daje mu to największe otwarcie w 2025 roku w kinach jakiegokolwiek filmu.
To prawda, mentor.
Wszystkie przewidywania zostały niesamowicie przeskoczone, jeżeli o to chodzi, no bo jak wynika chociażby z Insider Gaming, spodziewano się wyniku 70 do 80 milionów w pierwszy weekend, no ale teraz wszystko wskazuje na to, że ta liczba ma powiększyć się aż do 150 milionów, co jest wynikiem dwa razy większym, niżeli zakładano. Pod znakiem zapytania stawia to teraz pozycję
W nowym Kapitanie Hameryce. <laughs> Nawet ujęcia rozmów na ulicy są na Blue Boxie. No, tam wszystko jest. Ale te rozmowy, żeby jeszcze dobre były.
<laughs> Takie gówno pieprzone. No. Jezu, jak ja sobie przypominam, jak tam scena, bo ja obejrzałem tylko godzinę tego. Jezu, Defront wrócił na streama, witam. Po roku czasu kolejny powrót. Dziękuję za 24 lata. Oj, ulubioną emotkę użył. AH61. Witam serdecznie, witam, witam z powrotem. Już nie pamiętam, co mówiłem o tym kapitanie... Jezus, nie mogę tak mówić. Kapitanie Ameryce. Więc luj z nim. Pieprzy się ogólnie ten film.
Filmu Super Mario Bros., który w aktualnym momencie utrzymuje rekord najlepszego otwarcia filmu o grze w historii, zarabiając aż 146 milionów dolarów w te wspomniane 3 dni. Popularność Minecrafta i tempo wzrostu oglądalności Minecrafta, który w aktualnym momencie jest na drugiej pozycji, może dawać nam sygnały na to, że film wskoczy właśnie oczko wyżej na pierwsze miejsce.
Kurwa.
No a co do Polski, sytuacja również ma się mega interesująco, bo jeżeli właśnie rozmawiamy o otwarciach w polskich kinach, to ten film również jest na drugiej pozycji, ale nie jeżeli chodzi o filmy o grach, tylko w ogóle jest drugim największym otwarciem w historii polskiego
Muszę iść do tego Minecrafta. Jak, a nie pierwszy? Nie, pierwszy to pewnie jakieś Ogniem i Mieczem albo coś takiego. <laughs> Albo nie. Nie, pierwszy jest na 100% w Polsce film o papieżu. Jak to się nazywał ten z Adamczykiem film? Taki film był o papieżu. Taki no, z 25 lat już ten film.
kina zaraz po Klerze. Jak wynika ze statystyk, ponad 60 tysięcy osób w piątek i sobotę obejrzało ten film. Jeżeli napłyną nowe statystyki w pewnym momencie, może się również okazać, że przebije właśnie wspomniany Kler, gdyż na niedzielę stan pokazywał, że film obejrzało 850 tysięcy osób, no a taki Kler po weekendzie miał 955 tysięcy osób, które to obejrzały.
Karol, który został papieżem? To się tak nazywało?
Jeżeli chodzi o względy finansowe, no to Minecraft już zdecydowanie przegonił każdy polski film, zarabiając 6,1 miliona dolarów w zaledwie te kilka dni. Warto wspomnieć, że w polskim box office Minecraft przegonił chociażby takie tytuły
Tyle zarobił w Polsce samej? Jezus. Ty tyle zarobił w Polsce Minecraft, to pomyśl sobie, ile zarobił Patryk Vega na tych filmach, jak miał nawet o połowę mniejszą oglądalność. A przecież on wypuszczał te filmy taśmowo za grosze. <laughs> Ja pierdzielę, to jest popieprzony biznes.
jak 50 twarzy Greya czy Shreka trójkę. No i prawdopodobnie w momencie opublikowania tego materiału, kiedy tego słuchacie, top jedynką mógł już się w sumie stać.
Jak nie ma decyber?
Informacja z wielkiej przyszłości. Miałem rację. Minecrafta w 3 dni obejrzało 978 tysięcy widzów, czyli daje mu to pierwszą pozycję w Polsce. Moi drodzy, następca Destiny
Czekaj, to więcej obejrzało niż papieża w dupę Polaka? Nie ma bata. Nie ma bata.
czy Halo. Tak pokrótce można wam przybliżyć to, czym jest Marathon, czyli gra od Bungie Studios.
Co to jest?
Konkretnie jest to powrót Bungie do swojej dawnej już serii, gdyż taki tytuł pojawił się jeszcze w latach 90.
Siema, Patryk. Sio, sio, sio.
zeszłego wieku, no a w 2023 roku Bungie postanowiło odnowić ten projekt i przygotować nam współczesne właśnie wydanie takiego FPS-a, tyle że z wieloma różnicami.
Co to jest?
Z tego co wiadomo, z formatu FPS-owego przerzucono się na bardziej format extraction shootera, czyli PvP, PvE, gracz przeciwko graczowi, przeciwko środowisku. O tej grze właściwie nie słyszeliśmy od roku praktycznie nic nowego i tak naprawdę ludzie tylko spekulowali.
No to prawda, Adi. Z 5 lat, no.
Co gorsza, spekulowali dosyć negatywnie, jeżeli tak to mogę określić. No ludzie nie byli zadowoleni chociażby z faktu, że z tego formatu FPS-a przeszli właśnie na extraction shootera, gdyż po prostu tak drastyczna zmiana była niezgodna z tym, co ta gra oferowała w oryginalnej trylogii.
To jest ta gierka Wojtka Goli?
Dużo też się działo w kadrze zespołu odpowiedzialnego właśnie za Marathon.
Nie wiem, co to jest za gra.
Tutaj dochodziło do wielu zmian na najwyższych szczeblach. Odejście Christophera Barretta z Bungie, który no miał już właściwie status weterana w tym studiu i był już renomowaną postacią, sprawił oczywiście, że ludzie nie odebrali tego jako pozytywny omen, a na jego miejsce wskoczył niejaki Joe Ziegler, który po szybkim background checku okazuje się, że ma nieco przeszłość związaną z hero shooterami. No a hero shootery i PlayStation no nie kojarzą nam się chyba zbyt dobrze, mam na myśli Concorda chociażby. To również wywołało ogromne kontrowersje, gdyż wcześniej gdzieś sugerowano, że możliwe, iż gra skupi się na kustomizowanych postaciach, a nie predefiniowanych bohaterach, których będziemy mogli sobie wybierać.
Konkordzik, dobra gra. Bym se zagrał teraz, widzę. Duo. Papa słaba.
No a samo Bungie zostało również nieco poturbowane przez różne zwolnienia czy wewnętrzne konflikty, no i też sama transparentność Bungie kulała, nie informowali w ogóle o niczym i tak dalej.
Claire.
No jednak to się chyba już zmieni na dobre. 12 kwietnia w końcu będziemy mogli porozmawiać sobie o tym, co ta gra ma nam do zaprezentowania. Na oficjalnych profilach Marathon pojawił się zwiastun Save the Date, na którym, jak możemy chyba się domyślić, zaprezentowany nam jest krótki urywek właśnie z omawianej nam gry.
Nie wiem w ogóle, o co w tej grze chodzi.
Tego 12 kwietnia właśnie zostanie nam zaprezentowana jeszcze większa porcja materiału, gdyż będzie to oficjalny gameplay reveal.
Ale kot jest, to fajna gra. Fajna gierka jakaś.
Wtedy też na pewno przeanalizujemy to, co nam pokazali. Moi drodzy, to co dzieje się w Path of Exile 2 w ostatnim czasie przybiera wręcz abominalną postać.
Cat Erm. No połe. Połe, połe, połe.
Mam nadzieję, że jeżeli właśnie poruszę ten temat, nie zostanę zjedzony przez wytrawnych fanów właśnie tej produkcji. No ale moi drodzy, coś się rzeczywiście dzieje i coś niedobrego. Jeżeli zerkniemy sobie na Steama chociażby, narzucił
Wiecie, co się dzieje niedobrego? Odkryłem coś, czego mi nikt nie pisał do tej pory i musiałem to odkryć. 100% tej firmy należy do w dupę Chińczyków. Chińczycy kupili już wszystko na tej planecie. Już powoli kupują wszystko. <laughs> To się dzieje, widzowie.
To się dzieje, nie? Marvel najnowszy od Chińczyków. To jest w dupę od Chińczyków. Każda gra zaraz będzie od Chińczyków. W sumie może to być <laughs> dobre, no. Patrząc na to, że robią lepsze gry niż Amerykańcy i Francuzi. Może to być dobre, nie? To mogą być gry chińskie i gry polskie, bo to polskie są jeszcze dobre.
Leciutko świeci nam się informacja, iż są one mieszane. Jeżeli zerkniemy sobie chociażby na fanowskiego Reddita tej produkcji, no to na 90% wszystkich postów, raczej większość z nich będą właśnie krytykowały aktualny stan rzeczy.
A no tak, Techlanda też kupili Polaków.
Kiedy wejdziemy sobie na jakikolwiek materiał na YouTubie chociażby, to tam też wylewa się kubeł niezadowolenia na PoE 2.
No jeszcze nie trans, bo Amazon kupił Twitcha.
Gracze narzekają chociażby na poziom trudności, na brak niektórych mechanik i faworyzowanie konkretnych buildów, albo na przykład niszczenie balansu gry, kiedy to z aktualizacji na aktualizację jeden build, który jest mega potężny, nagle staje się kompletnie bezużyteczny.
Amerykańca. Kto wie, jak będzie.
Ludzie narzekają, że Grinding Gear Games wprowadza jakieś poprawki, ale one są tak nieistotne i tak niewystarczające, że właściwie mogłoby ich nie być. Dodatkowo wskazują, że komunikacja z deweloperami jest tak krucha i tak beznadziejna,
Jest jak jest. Ale to dziwne w sumie, no. Żeby nie było, że rzeczywiście powstał gra z genialnymi fundamentami, ale jakieś zarządzanie nie idzie i się załamie to wszystko. Kurde, szkoda by było, żeby PoE padło. Ale to może jakiś chwilowy kryzys, oby tak było. Że to tylko chwilowy kryzys, bo to taka lipa stracić taką grę. Ja pierdzielę, PoE 2 jest genialne, w dupę. Tylko no wiadomo, no nie jest dorobione, no ale to jest jakaś tam beta dopiero. Ale jakby poczekać, dać im czas, miejmy nadzieję, że oni to wyciągną, nie?
że wręcz wymagają od nich, aby omawiali problemy i zmiany ze społecznością graczy bezpośrednio. Niektórzy nawet zadają sobie pytanie, czy ktokolwiek z GGG Games gra w Path of Exile 2 i widzi, jak to wszystko wygląda.
To nawet nie Liga Queen to. Nadal są to testy.
Problem wydaje się wręcz ogromny, jeżeli na to się spojrzy. Balans, optymalizacja postaci, scaling przeciwników, to wszystko tak kuleje, że nie da się według niektórych w tą grę grać i po prostu nie sprawia to żadnej przyjemności. Nawet weterani PoE mówią, że niektórzy przeciwnicy są tak problematyczni, że w pewnym sensie przypomina im to Soulsy.
Kurde.
I co gorsza, gra w aktualnym momencie nastawiona jest na buildy bardziej ofensywne niżeli defensywne, gdyż Grinding Gear postanowiło w wielkim stopniu ograniczyć możliwości defensywnych mechanik i tak dalej, na których gracze wcześniej polegali.
O, jakiś plus. <laughs> A, słyszałem o tym.
Wiele osób mówi, że po prostu odpuszcza sobie aktualny sezon
Właśnie się zastanawiam, czemu to zrobili. Ja byłbym bardziej za tym, żeby dawali możliwości rozwoju postaci w każdą stronę, jaką sobie tylko wymyślisz. A nie, że ucinają jakąś gałąź, bo ludzie za bardzo w to idą, tylko niech dadzą alternatywy, nie? A nie, że wypieprzają defensywę. Nie wiadomo po co.
Po jeden też tak robili?
W Path of Exile 2, bo po prostu, no jest ta gra niegrywalna, tak? Ma za dużo problemów, jest tutaj za dużo syfu i rzeczy, które po prostu nie mają najmniejszego sensu. Zobaczymy, co nam z tego wszystkiego urośnie, ale na ten moment afera jest dosyć spora i nie ma co tutaj mówić
Bardzo dobrze, Defrot, dumny jestem. Zawsze grałem bez defensywny, to teraz będzie git, czy też na hasiok się nadaje? Znaczy, no do bez defensywy się grało, ale limity rezistów i tak się osiągało na wszelki wypadek, w endgame zwłaszcza, bo wtedy już bolał to, że cię zone-shotuje coś nagle. No dziwna sytuacja. Kurde, mam nadzieję, że to tylko leciutki poślizg i ogarną się, że będzie lepiej. Nie grałem w tym sezonie, w sensie nie sezonie, tylko tym testowym sezonie, czy jak to się tam nazywa w tym patchu. Ale słyszałem negatywne opinie raczej, że to jest, zwłaszcza kampania, że podobno kampania jest słaba. Tak jak kampania w sumie to jest najlepsza część PoE ogólnie na ten moment, bo endgame jest to taki, wiecie, jeszcze mało dorobiony. Słyszałem, że w PoE 1 jest dopieprzony endgame, że tam się głównie dla endgame'u gra. Tak w PoE 2, no to ten endgame to no szybko, szybko się zlewa. Bo nic za bardzo tam nie robisz, tylko ciągle to samo. Nawet nie chodzi o to, bo to ta gra polega na grindzie i ciągle w pewnym sensie robieniu to samo, ale tutaj za bardzo nawet nie ma co robić w tym endgame'ie niestety. Więc miejmy nadzieję, że to ogarną. Ja napieprzyłem ponad 100 godzin w PoE 2. Ale tego, w endgame'ie napieprzyłem z tego może. Bo za pierwsze podejście mi długo zajęło w kampanii na normalu i koszmarze, ale drugie podejście już to bardzo szybko zrobiłem kampanię i się posiedziałem w tym. Ale w endgame'ie szybko się odechciewa, no niestety. Mam paru znajomych, to z PoE 2 do jedynki wrócili. No ja liczę, że ogarną, bo ta gra ma genialne fundamenty i tak w tej grze się tyle da zrobić. Tylko niech nie odpieprzą maniany, nie? To przecież oni mają jakby na czym bazować, bo mają przecież PoE 1, który ma już wiele lat i mogą uczyć się na błędach z tamtej części. Miejmy nadzieję, że tak będzie.
o pobłażliwości ze strony graczy. To by było na tyle, z Bogiem.
Z Bogiem.
Husaria!
Daję lajka.
Mamy znowu szansę przejąć Europę! Husaria! Husaria! Mamy szansę! Obudźcie się, Polacy! Husaria!